Bober nuta nowa. Mówisz, że Bober mocny? Nie ma takiego numeru. Lubię sobie Bobera czasem posłuchać. Wszelkie podobieństwo do prawdziwych osób i zdarzeń jest przypadkowe. Okej, fair, fair.
Chciałem zostać raperem, no i właśnie składam wniosek. Pomożesz mi to wypełnić?
Ale czemu ja? Przecież ja nie mam o tym pojęcia.
Ale trippy.
No przecież masz tam jakiś sukces, stary.
Ta, mam sukces, kurwa, bo nie odniosłem. Po pierwsze to przeczytaj dobrze papiery, bo będziesz zdziwiony jak White.
Ty, ale jak?
<laughs>
Przecież to nie tak, że chcą na mnie jedynie zarobić hajs.
Ty, młody, na początku drogi to każdy jest kurwa good guy. Zwiedzacie kraj, potem jest hajs, była rodzina i nie ma, bye bye.
A co z wizerunkiem? Muszę mieć kolce na głowie?
Nie, ale możesz. Kendrick to lata w koronie cierniowej. A kiedy będziesz za kolak jak Bober, to stary się nie martw, wystarczy torebka.
Fair.
A może sukienka? Wezmę co zechcę i tak po latach przeprasza Lidejsa.
Ty weź.
<laughs> Ja się miałem mówić, że to do Dejsa pewnie kurwa będzie nawiązanie.
Przestań. Najbardziej to idzie, jak przewiniesz gdzieś jakąś ksywę.
Ale to niezłe punche na SB lecą. W sumie na SB, na 2, 1, 1, 5 i na SB. Finalnie Eripe się wypowiedział na temat sytuacji BDS-owej?
Idzie, jak przewiniesz gdzieś jakąś ksywę. Quebo na fide, quebo na fide, tako, quebo.
Quebo na fide, tako, quebo, tako na fide.
I zmieniamy kminę.
Okej.
Odbijasz ziomalowi fita, a potem dziewczynę.
Najlepiej jakbym to zrobił na streamie.
Ty to masz łeb, synek.
Ty, a co mam zrobić, jak chujowo lecę i nie idą pancze?
Ucz się napierdalać, rap się dziś zaczyna oraz kończy w klatce.
Jak być
<laughs> Kurwa.
jednocześnie groźnym typem, który w
Blacha się wypowiedział, kurwa, no ja się pytam, czy Eripe się wypowiedział.
kielni pochowany nosi.
BDS też skomentował to, kurwa, wklejając kawałki swoich tekstów na Instagrama, to tyle to wiem.
Kończy w klatce.
<laughs> Zaczyna i kończy w klatce robi.
Jak być jednocześnie groźnym typem, który w kielni pochowany nosi kastet, no a w drugiej papiery na ziomków, jakby chciał być kurwa jakimś policjantem.
Tym się nie przejmuj. Moralność dziwki jest ruchoma.
No dobra, ale ja dalej nie wiem, co ja mam tutaj wpisać.
Gdzie?
No tutaj.
Gdzie?
No tu, ziomek.
Co to jest? Czy zobowiązujesz się do narcystycznego interesowania się własną osobą? To tak.
Tak.
Czy zamierzasz żyć według zasad, które rapujesz we własnych numerach?
Ja dalej czekam, co na to Paluch. W ogóle a propos Palucha, on kolejny album widzę wydał. W sensie widziałem ostatnio, ale nie słuchałem jeszcze.
To nie.
Jakieś snippety same.
A to? Zobowiązuję się do zachowania w tajemnicy wszystkiego, co widziałem u jakiegoś Didiego?
Fucking Diddy.
A to stary musisz podpisać akurat. A to? Czy prawdziwy hip-hop to ruchać kurwy i ćpać?
Ty, finalnie Didiego wypuścili?
Stary, no jasne, że tak.
I kali jeść, kali pić, kali kraść.
Czy tak naprawdę wygląda ten świat?
Puh, generalnie to tak, patrz. Albo ci to pójdzie, bo masz duże parcie w miarę ładny ryj. Albo siedzisz w piździe i nie lubisz wszystkich jak Marcin Flint.
Kto?
To nieważny niuans.
A dziewczyny to jak gdzie mam szukać? Bo słyszałem, że najlepiej w rapie jak jest głupia cipa, no i wielka dupa.
Może pod Koninem? Tam się respi taka co godzinę.
Ty, a co ja z nią tam będę robił?
Nagrywał, jak powiększasz rodzinę.
Tylko co ja powiem swojej mamie? Bujam się z kurwą i duszę sprzedałem?
Ważne, że dom jej tym wybudowałeś i jesz na 12. piętrze śniadanie.
A promowanie?
Mocne.
To jest co najmniej zjebane. Zapamiętaj kasowanie.
Wszystkiego na Instagramie?
Ta, i nigdy się nie bój nagrywać z kasztanem.
<laughs>
Albo wiesz co? Chuj w tę kartkę, chuj w tę rapgrę, jebać pozerów, chuj w narrację typu jestem Sigma, jestem najważniejszy po trupach do celu.
Kurwa.
Jebać ciebie, twojego kolegę, jebać twoją starą i pseudohustlerów.
Ej.
Ale młody, nic się nie bój, w tym kraju nikt.
Nie ma takiego numeru.
Ej, kurwa, mocne. Dobre. No punche, no ale no dobra, no spodziewaliśmy się raczej, że Bober kurwa dowiezie punchowo. Ale widzę, że tutaj już poza tym, poza, no w sumie już nie ma quality. No, tutaj dobrze wjechał jebany. Shieda, a Shieda nie dość, że beat zrobił, to jeszcze na ficie. Mam nadzieję, że dobrze czytam, nikt nie jestem zaznajomiony, nie wiem, czy to jest ktoś też ze sceny freestyle'owej. Tak i nigdy się nie bój nagrywać z kasztanem, kurwa Belmondo be like. <laughs> W sumie dziwi mnie, że o Belmondo nic nie ma. Kurwa, dalej dla mnie to jest totalnie losowe, że Bober ma nutę z Belmondo jebać ćpunów. No to jest kurwa play kurwa roku. To nie zmienili z powrotem nazwę kanału na Quality. Ale Formani tutaj skręcił dobry beat.
Do tego samego wora, w którym już są stymulanty. Papyn!
Papyn!
Czasem ze mnie mądry gnój, czasem
Też była mocna nuta. Ta, tutaj finalnie wleciał ten album Quebo? Chyba nie. To jest mocne, jeżeli chodzi o Belmondo. Mój chłopak mówi, że Belmondo to poeta. Poeta? We just the shoot ones. O kurwa.
To jest mój licencjat. Nie tym!
Ja pierdolę. To siedzi w chuj.
Świderlacha, bum, patelnia.
Kurwa. <laughs> To już wolę Belmondo, kurwa, naćpanego na koncercie. <laughs> Ja pierdolę. Nie no, za mocne, za mocne.